Najbardziej może ją widać u drugiej dziewczynki, która też się usamodzielniła, nieco jest starsza, ma 30 lat. To było pierwsze dziecko, które przyjęłam razem z bratem. Przyszli do nas, ona miała 9 lat wtedy. Po strasznej traumie, strasznej. Po przeżyciach takich, których dorosły by nie udźwignął, myślę. Bo poza tym, że pochodziła z rodziny, w której to był alkohol po prostu głównie, to jeszcze opiekowała się swoim młodszym braciszkiem, 5-letnim i zostali jeszcze ze starszym bratem we trójkę oddani do rodziny zastępczej spokrewnionej do cioci. Tam wybuchł pożar i w tym pożarze ten braciszek zginął. Więc
Ona to widziała?
ona no, była wtedy w domu, ona została zatruta tlenkiem węgla, także też ma uszkodzenie mózgu.
Była wtedy w domu?
Poza uszkodzeniem, które jest spowodowane tym, że mama piła alkohol w ciąży, to jeszcze jest uszkodzenie spowodowane zatruciem tlenkiem węgla, no i trauma straszna. Dla dorosłej kobiety strata dziecka to jest no, nie do przeskoczenia trauma. To jest coś, co zostaje już na całe życie. Dla wtedy niespełna 9-letniej dziewczynki strata braciszka, którym się opiekowała od urodzenia, to jest niewyobrażalna tragedia. No mimo wszystko prowadzi normalne życie, ma dom, partnera, 3-letnie dziecko w tej chwili, pracuje. Nic nie wskazuje na to, że ma w jakikolwiek sposób się różni od reszty społeczeństwa. I u niej tą wdzięczność bardzo widać, bo bardzo nam pomaga.
A co robi, w jaki sposób pomaga?
Bardzo pomaga, <clears throat> wspiera w każdym możliwym kawałku, jeśli potrzeba, żeby gdzieś zawieźć kogoś, czy podwieźć, czy pomóc w domu, czy posprzątać. Także taka no, bardzo bliska rodzina.
Mhm.
Też dostałam od niej kiedyś kubek, taki pamiątkowy kubek na Dzień Matki, bo ona pilnuje zawsze, żeby Dzień Matki był u nas świętem. Dostałam kubek, gdzie było napisane „Kocham cię, mamo” i to było no, takie bardzo wzruszające dla mnie, bo dzieci do mnie mamo jednak nie mówią.
A ona mówiła?
Nie, też mówiła ciociu.
Tylko kubkiem powiedziała.
Tylko kubkiem, tak, powiedziała to kubkiem.
Kocham cię. Czekamy na Ciebie w telewizji Active Family i na platformie Wodilla.
Domowy kryminał. Kryminalny talk show.